Dzień dobry, witajcie na kanale Interesujące Pojazdy. Tablice rejestracyjne na samochodach w naszym kraju są naprawdę bardzo interesujące. Po niektórych szczegółach możemy wywnioskować ciekawe fakty. Dla przykładu, jeśli mamy do czynienia z rejestracjami flagowymi, widząc samochód na takich rejestracjach na pojeździe, którego to produkcja rozpoczęła się np. w roku 2006, ze sporą dozą prawdopodobieństwa możemy stwierdzić, że właściciel posiada taki samochód od nowości. A co za tym idzie, jest to dosyć rzadki widok. I przechodząc po ulicy możemy wiele takich ciekawostek wyłapać. Jednak w tym odcinku opowiemy sobie o całej historii rejestracji samochodów w naszym kraju. Zobaczymy, jak to wyglądało na początku oraz odpowiemy sobie na pytanie, czy samochody na czarnych tablicach nadal mogą poruszać się po naszych drogach. Mimo że już od ponad 20 lat wydawane są tylko i wyłącznie białe tablice. Poproszę Was tylko jeszcze o 15 sekund uwagi. Kanał się rozwija, tak więc postanowiłem założyć Patronite, gdyż chciałbym jeździć w ciekawe miejsca w Polsce i przedstawiać Wam interesujące historie motoryzacyjne. Jeśli ktoś chce docenić moje treści i znaleźć się na końcu każdego filmu, może wesprzeć mnie symboliczną kwotą 10 zł. Dziękuję za Wasze wsparcie i przechodzimy do filmu. A przed obejrzeniem odcinka dajcie znać w komentarzu, kiedy ostatni raz i czy w ogóle widzieliście auto na czarnych rejestracjach. Tak naprawdę początek tablic rejestracyjnych w Polsce można uznać okres, gdzie samochody w naszym kraju zaczęły po prostu się pojawiać. Trzeba było jakoś ewidencjonować te pojazdy i tak po odzyskaniu niepodległości na naszych ziemiach obowiązywały przepisy, które były ustalone jeszcze w czasach zaborów. W latach od roku 1918 do roku 1922 wyglądało to w taki sposób, że każdy pojazd rejestrowany był przez władze wojskowe. Jednak przez fakt, że granice w naszym kraju cały czas się zmieniały, ciężko było jakoś całość usystematyzować i czasami pojazdy posiadały rejestrację z byłego zaboru lub po prostu jeździły bez rejestracji. Tak więc był dość spory bałagan. Jednak 6 lipca 1922 roku na mocy rozporządzenia ministra robót publicznych pana Gabriela Narutowicza oraz ministra spraw wewnętrznych pana Antoniego Kamieńskiego został wprowadzony pierwszy w niepodległej Polsce jednolity system rejestracji pojazdów. Jak to wyglądało? Otóż przednie rejestracje miały być jednorzędowe o długości 49 cm oraz szerokości 14,5 cm. Z tyłu natomiast montowane były rejestracje dwurzędowe o wymiarach 37,5 cm na 24,5 cm. Każde z 16 województw w naszym kraju posiadało już wtedy wyróżnik dwóch liter w kolorze czerwonym. I tak na przykład województwo krakowskie miało KR, wyjątkiem była tutaj Warszawa z samą literą W. Jeżeli chodzi o sekcję liczb, to było to od 1 do 5 cyfr w kolorze czarnym. Tak więc samych kombinacji cyfr było około 100 tysięcy, czyli na każde miasto była ograniczona możliwość rejestracji 100 tysięcy pojazdów. Teraz taka liczba jest nie do pomyślenia.
Od roku 1922 do 1928 samochody zarejestrowane w Warszawie miały zakres liczb od 15 501 do 20 tysięcy. Zostały wprowadzone również tablice rejestracyjne z wyróżnikiem województwa i literami PR. Następna zmiana miała miejsce w roku 1928, kiedy to wprowadzono większe tablice, jednak czcionka i ich kolor nie uległy zmianie. 5 lat później mogliśmy zobaczyć wprowadzenie numerów rejestracyjnych na przyczepach samochodowych, które były malowane na lewej burcie. Kolejne zmiany w polskich tablicach zanotowano w styczniu 1937 roku. Wtedy został wprowadzony nowy system tablic, który składał się z 6 białych znaków. Była to jedna litera oraz 5 cyfr umieszczonych na czarnej tablicy o wymiarach 35 na 12,5 cm. Każde miasto i województwo miało inny zakres cyfr. Dla przykładu w Warszawie było to od 00 do 19, dla województwa krakowskiego od 13 do 16, a taksówki miały oznaczenie litery T. Zmiany były dosyć dynamiczne, a wpływ na to miała wojna. Pod władzami niemieckimi w 1940 roku wprowadzono okupacyjne tablice rejestracyjne, które miały litery OST oraz od 4 do 6 cyfr, gdzie ta pierwsza oznaczała dany obszar. Niestety podczas wojny wiele pojazdów uległo zniszczeniu, tak więc to powodowało kolejne nieścisłości w ewidencji, na skutek czego było wiele zawirowań w oznaczeniu samochodów podczas wojny. Pierwsze zasady odnośnie wydawania tablic po wojnie były bardzo podobne do tych, które miały miejsce przed wojną. W roku 1946 wprowadzono nowy podział administracyjny na 15 województw, a na tablicach była nazwa konkretnego województwa, np. Poznań lub Warszawa. Ciekawostką jest to, że wówczas samochody powiedzmy prywatne oznaczono literami od A do B, a takie, które służyły celom zarobkowym, literami T. Autobusy oraz ciężarówki posiadały oznaczenie litery C. Kolejne zmiany miały miejsce w roku 1950. Był podział wówczas na 17 województw, gdzie samochody i autobusy PKS posiadały własne oznaczenie PKS. Pojazdy zarobkowe miały oznaczenie T oraz X, a auta prywatne miały wyróżniki H lub L. Pojazdy państwowych instytucji miały litery S lub P, a pojazdy dyplomatów miały oznaczenia Z, a samochody wojskowe E lub D. Kolejno w roku 1956 wprowadzono nowy system tablic z 6 znakami. Nowością było wówczas wprowadzenie wyróżników literowych oprócz tych cyfrowych. Jednak rozwiązanie to nie działało zbyt długo, bo na początku lat 60. zasób numerów zaczął się wykańczać i w roku 1964 wprowadzono kolejną zmianę. Dwie litery z wyróżnikiem województwa przesunięto na koniec za cyfry tablicy.
Po kolejnej reformie administracyjnej i podziale kraju na 49 województw w roku 1976 wprowadzone zostały nowe wzory tablic z 7 znakami, czarnym tłem oraz białą czcionką. Dwie litery na początku oznaczały województwo, a trzecia litera miasto. Te tablice możecie kojarzyć jeszcze z naszych ulic, gdyż czasami gdzieś się jeszcze uchowały. I wielu z Was może się zastanawiać, czy takie tablice nadal są legalne i można na nich jeździć. Otóż tak, jeśli ktoś posiada auto na czarnych rejestracjach jeszcze sprzed ponad 40 lat, to nie ma przeciwwskazań, aby nadal ich używać. Taka mała ciekawostka. Kolejne zmiany zaszły dopiero na początku roku 2000, kiedy to była kolejna reforma administracyjna, a kraj podzielono na 17 województw. Zaczęto wówczas przygotowywać wydawane tablice pod standardy Unii Europejskiej, a ich format przypomina ten nam już znany. Jednak zaszła tutaj pewna zmiana. Do roku 2006 wydawane tablice miały symbol flagi Polski. Następnie w maju 2006 roku wprowadzono rejestrację już z flagą Unii Europejskiej, która to jest użytkowana do dzisiaj. I tutaj dla fanów motoryzacji jest dosyć ciekawa zabawa. Można wypatrywać samochodów z tablicami flagowymi na naszych ulicach, bo jest to naprawdę rzadki widok. A jeszcze rzadszy to samochody z czarnymi rejestracjami. Prawdziwa uczta dla oka każdego fana motoryzacji. Tak więc jak możecie zobaczyć, wzorów tablic było naprawdę sporo. Dajcie znać w komentarzu, który z tych wzorów najbardziej Wam się podoba oraz czy widzieliście samochody jeszcze na czarnych rejestracjach. A ja dziękuję za Waszą uwagę i zapraszam na profil Patronite. Cześć!